Policja łączy służbę z pomocą. Oddział ginekologiczno-położniczy w Raciborzu otworzył swoje drzwi. Nowi mieszkańcy gminy Krzyżanowice. Szkolne boisko zyskało nowy blask. Pomniki poległych na ziemi raciborskiej. Defibrylatory pojawiły się w gminie Nędza. Dzień dobry Państwu, dziś wtorek, szesnastego września. Aleksandra Kneć. Zapraszam na dzisiejsze Wiadomości Raciborskie. Z okazji jubileuszu stulecia kobiet w policji odbyła się akcja honorowego oddawania krwi. Policjanci podkreślali, jak ważne w ich zawodzie jest promocja postaw prospołecznych i pomoc drugiemu człowiekowi. Komenda Powiatowa Policji w Raciborzu wspólnie ze Stowarzyszeniem Honorowych Dawców Krwi w Rydułtowach zorganizowała akcję oddawania krwi. W Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu do pomocy stawili się również uczniowie klas mundurowych.
Młodzież pierwszy raz, ta, która ukończyła osiemnaście lat, odda krew i pokazujemy im, że tą służbę można łączyć z pomocą innym. I to jest jeden z najbardziej prostych, ale jak to szlachetnych sposobów niesienia pomocy innym, oddawanie krwi. Każda donacja przyczynia się do e, ratowania zdrowia e, drugiego człowieka.
Oddawanie krwi jest nawykiem dobrym. Rozwijają się od najmłodszych lat. Nawet jeżeli nie możemy jeszcze oddać z przyczyn na przykład wieku, no to mając już tą ideę w sobie zaszczepioną, domniemywać należy, że w przyszłości będziemy tymi honorowymi krwiodawcami.
Akcja honorowego krwiodawstwa to tylko jedno z wielu wydarzeń towarzyszących obchodom stulecia służby kobiet w policji. Inicjatywy te mają na celu uhonorowanie wkładu i zaangażowania kobiet w rozwój i codzienne funkcjonowanie formacji.
To taki wyjątkowy symbol, żeby podkreślić, jak ważną rolę kobiety pełnią w naszej formacji. Od stu lat udowadniamy nasz profesjonalizm i zaangażowanie, dlatego dzisiaj to jest taka wyjątkowa okazja i tutaj jesteśmy.
To ważny jubileusz, ponieważ możemy docenić ich wkład, jaki na przestrzeni tego stulecia kobiety wniosły w tworzenie systemu bezpieczeństwa, zapewnieniu bezpieczeństwa i porządku publicznego. Każdego dnia razem ramię w ramię z funkcjonariuszami, z mężczyznami niosą pomoc obywatelom i cieszę się, że co roku coraz to więcej kobiet wstępuje w szeregi policji.
Podczas akcji raciborscy policjanci zachęcali również młodzież do wstąpienia w ich szeregi. Nabór do śląskiej policji trwa cały czas. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęło między innymi Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Za nami dzień otwarty raciborskiej porodówki, w którym wzięło udział kilkadziesiąt przyszłych mam, tatusiów oraz osób towarzyszących. Uczestnicy mieli okazję zobaczyć szkołę rodzenia, sale porodowe, pokoje poporodowe oraz nowoczesny sprzęt wykorzystywany podczas porodu i opieki nad noworodkiem. Dziesięć dziewczynek i dwudziestu trzech chłopców, o tylu nowych mieszkańców wzbogaciła się gmina Krzyżanowice. W sobotę trzynastego września w Roszarni w Tworkowie odbyło się uroczyste powitanie nowych obywateli gminy Krzyżanowice. Zaproszono rodziców z dziećmi urodzonymi w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Ja się bardzo cieszę, że ta tradycja już od kilku lat się przyjęła, witania nowych mieszkańców, z których bardzo się cieszymy. Każdy mówi o depopulacji, o jakby zmniejszeniu liczby mieszkańców i to jest, myślę, problem nie tylko Polski, całej Europy. I cieszymy się z każdego nowego, nowego, nowego mieszkańca. Staramy się zapewnić rodzicom też dobre warunki do tego, by, by chcieli mieć dzieci.
Żłobek w Krzyżanowicach został ostatnio wyróżniony w prestiżowym ogólnopolskim konkursie Modernizacja Roku i Budowa dwudziestego pierwszego wieku. Obiekt spełnia najwyższe standardy opieki i bezpieczeństwa, odpowiadając na realne potrzeby lokalnej społeczności.
Myślę, że w przyszłości jeszcze utworzymy miejsca żłobkowe w rejonie Chałupek, Rudyszwałdu i Zabełkowa, bo taka potrzeba, myślę, że w przyszłości będzie. No i zachęcamy rodziców do tego, by, by posiadali dzieci, mieli dzieci, rozwijali swoje rodziny. Mamy bardzo fajne przedszkola, szkoły, sieć szkół rozwiniętą, więc myślę, że te warunki do, do, do rozwoju, do zakładania rodzin są, są bardzo dobre.
Na pewno fajnie, że są budowane żłobki. To jest e, duży plus, szczególnie dla e, pań, które planują jednak wrócić do pracy.
No bez tego jest mimo wszystko ciężko, jak nie ma się dziadków do pomocy na przykład.
My jesteśmy z Tworkowa, także mamy tu bardzo dużo możliwości, jak chodzi o spacery, e, nie wiem, jakieś rekreacje, jak chodzi o basen. Także wydaje mi się, że gmina Krzyżanowice jest jak najbardziej adekwatna do tego, żeby tutaj zamieszkać. Czemu nie mieć dzieci? Dzieci są fajne. <laughs>
Najwięcej nowych mieszkańców zameldowało się właśnie w Tworkowie. Na podium znalazły się także kolejno Chałupki oraz Krzyżanowice. Spotkanie przy kawie i śląskim kołoczu było także okazją do integracji oraz wymiany doświadczeń. Każda z rodzin otrzymała od gminy okolicznościową wyprawkę i pamiątkowe zdjęcie. Społeczność Szkoły Podstawowej numer osiemnaście w Raciborzu miała powody do świętowania. Po niemal czterech miesiącach prac boisko piłkarskie lśni jak nowe. dziewiątego września odbyło się oficjalne otwarcie zmodernizowanego boiska typu Orlik. Po intensywnych pracach uczniowie, nauczyciele i mieszkańcy mogą cieszyć się obiektem sportowym dostosowanym do obowiązujących standardów technicznych. Wiceprezydent Raciborza postanowił osobiście przetestować nową nawierzchnię obiektu.
Jest to najnowocześniejszy obiekt tego typu w naszym mieście. Cieszę się, że udało nam się zrealizować to zadanie, bo jest bezpiecznie, przede wszystkim bezpiecznie dla młodzieży. Mogą tu uprawiać sport, grać w piłkę, rozwijać swoje talenty. To boisko dopraszało się już od wielu lat, bo, bo było bardzo zdegradowane, więc do, dopraszało się inwestycji, remontu. I tak dzisiaj otwieramy boisko, nowoczesne boisko w Szkole Podstawowej numer osiemnaście.
Do najważniejszych prac należały między innymi wykonanie nowej nawierzchni boiska, wymiana bramek piłkarskich czy przebudowa odwodnienia boiska.
Największym problemem było zdarcie starej nawierzchni, wywiezienie starej darni, sztucznej trawy, likwidacja starego odwodnienia, które nie spełniało norm. No tutaj firma bardzo dobrze się spisała, bo umówiliśmy się, żeby otwarcie było we wrześniu i to nam się udało.
Zmodernizowane boisko będzie służyć zarówno uczniom szkoły podstawowej numer osiemnaście, jak i okolicznym mieszkańcom.
Jesteśmy wszyscy, cała społeczność szkolna zadowolona, że mamy obiekt sportowy, boisko typu Orlik do piłki nożnej, ale jako klasy sportowe od czwartej do ósmej mamy klasy sportowe o profilu siatkarsko-koszykarskim, ale sama taka ogólnorozwojówka i wszechstronność naszych uczniów, taki obiekt się bardzo przyda.
Całkowity koszt modernizacji boiska wyniósł ponad milion sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, z czego nieco ponad pięćset sześćdziesiąt tysięcy pochodziło z rządowego dofinansowania w ramach programu Sportowa Polska, program rozwoju lokalnej infrastruktury sportowej, edycja dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Poniemieckie pomniki poległych były treścią wykładu historycznego zaprezentowanego w Raciborskim Muzeum przez Adriana Szczypińskiego. W piątek dwunastego września w Raciborskim Muzeum Adrian Szczypiński opowiedział o poniemieckich pomnikach poległych w pierwszej wojnie światowej. Wykład był pierwszą prezentacją materiału, który w przyszłości będzie treścią przygotowywanej książki reporterskiej o tym, co ocalało z poniemieckiego krajobrazu kulturowego tej części Górnego Śląska.
Skąd się wzięły pomniki poległych? W ogóle czym są pomniki poległych? E, pewnie Państwo wiedzą, co to jest grób nieznanego żołnierza, prawda? W Warszawie. Pomniki poległych to jest odwrotność. To jest symbol braku grobu znanego żołnierza. Ponieważ jeżeli ktoś z Górnego Śląska ginął na frontach pierwszej wojny, a Ślązacy byli e, przeważnie, przeważnie bili się na froncie zachodnim, no to jak taki szeregowy żołnierz ze wsi zginął, no to nie, sprowadza, nie sprowadzano jego ciała. No szczęście, jeżeli, e, jeżeli w ogóle to ciało znaleziono. To ciało mogło być znalezione pięćdziesiąt lat po wojnie, kiedy tam na jakimś polu ktoś nagle zaczął budować supermarket, tak? I jakieś kości wyskoczyły spod, spod koparki, prawda? No ale takich ciał nie sprowadzano. Na taki luksus sobie mogli pozwolić tylko, tylko najbogatsi. No i co? No i do wsi przychodziła, przychodziła informacja, że wasz syn, ojciec, brat, mąż nie żyje. No i teraz co zrobić z całym, z tym całym żalem, z tym całym wkurzeniem, z tą... No po prostu nie można, nie ma miejsca, żeby można było zapalić znicz pierwszego listopada, ponieważ nie ma grobu, bo nie ma ciała, prawda? I teraz co z tym zrobić? E, więc wymyślono, znaczy to wymyślono właściwie już trochę wcześniej, wymyślono ideę pomników poległych, czyli, czyli właściwie każda miejscowość, albo prawie każda miejscowość, a w każdym razie każda parafia e, sobie takie pomniki, e, sobie takie pomniki fundowała i to były pomniki fundowane przez ludzi dla ludzi. To nie były pomniki fundowane przez, przez państwo, no chyba że to było jakieś, jakieś bardzo duże miasto i, i, i ta inwestycja wymagała, wymagała bardzo dużej ilości pieniędzy, surowca i tak dalej. No to wówczas może jakieś władze się dorzucały do tego, ale tak to były, to były takie ściepy ludowe, takie wielkie orkiestry świątecznej pomocy.
Dotychczas znany jako autor filmów dokumentalnych, tym razem Adrian Szczypiński przyjrzał się powszechnemu po pierwszej wojnie światowej zjawisku upamiętnienia poległych.
Idea w ogóle pomników poległych wzięła się z tego, że to było Biała Koncerta jest przed, przed wejściem do kościoła i zaraz obok tego pomnika się zaczyna schody do kościoła, bo one tak wyżej położone.
Przedstawiał przykłady z powiatów raciborskiego, kędzierzyńsko-kozielskiego, głubczyckiego oraz z czeskich rejonów kraju hulczyńskiego i powiatu Bruntal.
Piękny, oryginalny pomnik.
Opowiadał zarówno o pomnikach oryginalnych i zrealizowanych współcześnie, jak i upamiętnieniach przerobionych i zniszczonych w pierwszych latach Polski Ludowej.
Ponieważ to jest Kuchelna i to jest kolejna ciekawostka ponieważ to nie jest pomnik poświęcony poległym żołnierzom pruskim w pierwszej wojnie światowej, tylko to jest pomnik poświęcony.
Wyjaśniał także symbolikę umieszczaną na pomnikach.
No i tutaj mamy styczeń roku dwudziestego szóstego, odsłonięcie największego w tej części Górnego Śląska pomnika poległych. Pomnik poświęcony, proszę Państwa, tysiącu pięciuset pięćdziesięciu sześciu żołnierzom z Raciborza, którzy polegli na frontach pierwszej wojny światowej. Także no jakby intencja, intencja olbrzymia. I ten pomnik już, już przedstawia niemiecką dumę, niemiecką chwałę, e, niemiecki militaryzm, bo tutaj mamy e, sy-, symbol wojownika. Archanioł Michał to jest patron żołnierzy e, i on jest przedstawiany jako obrońca ojczyzny. Tak? Tutaj, tutaj już nie ma żalu, tutaj już nie ma, już nie ma żałoby, prawda, za tymi bezsensownymi ofiarami e, dwudziestoletnich chłopaków, którzy nie, nie zdążyli założyć swoich rodzin. Nie, tu już mamy drugą połowę lat dwudziestych i tu już powoli mamy odradzającą się, znaczy wychodzący, podnoszący łeb ten pruski militaryzm, prawda? Jeżeli nie wiem czegoś o historii Studziennej, to do kogo idę? Do księdza Szywarskiego, oczywiście. No więc ksiądz Szywarski wyjaśnił mi, dlaczego ten pomnik przetrwał. Chcieli go już zniszczyć Rosjanie w czterdziestym piątym, ale wyszedł, wyszedł były sołtys tej wsi i powiedział, że, że mają tego nie robić. Nie wiem, czy to jest prawda, no ale rzeczywiście Rosjanie go nie zniszczyli, tak? Więc no, jakieś ziarno prawdy w tej opowieści musi być. Potem jeszcze w latach pięćdziesiątych i siedemdziesiątych były już naciski administracyjne, żeby, żeby, to, żeby, żeby ten pomnik usunąć, ale wtedy mieszkańcy Studziennej już wykonali ten sam numer, co przy poprzednich pomnikach, czyli te napisy były przykryte zaprawą, zamaskowane, tablice były odkręcone i, przy, i przytwierdzone tyłem naprzód, wokół była gęsta, gęsta przyroda. Zrobiono wszystko, żeby ten pomnik nie rzucał się, nie rzucał się w oczy. No i dopiero w latach dziewięćdziesiątych, kiedy już można było, no to ten pomnik został odrestaurowany z funduszy, z funduszy e, niemieckich. Tutaj było miejsce, gdzie było upamiętnienie poległych mieszkańców Chałupek w pierwszej wojnie światowej. Dzisiaj jest taka e, współczesna ni to atrapa, ni to replika. Dobrze, że jest. No nie stawiano takiego kloca wielkiego jak w oryginale. E, dlaczego tego nie ma? W sześćdziesiątym dziewiątym roku ktoś wpadł na pomysł, że skoro to jest pomnik z cegły, no to co, no to cegła fajny budulec, prawda? Niemiecka cegła, to prawda? Warszawa nam tyle tej cegły po niemieckiej ukradła, a tutaj mamy ją. No, no to postanowiono rozebrać ten pomnik dla właśnie odzysku tej niemieckiej cegły. No, tylko że okazało się, że, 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 że ta cegła była tylko z wierzchu, pod spodem był, pod spodem był zbrojony beton.
Wykład trwał ponad trzy godziny, lecz zgromadzeni słuchacze już wyrazili chęć poznania wszystkich sekretów tak zwanego trudnego dziedzictwa w przygotowywanej książce Adriana Szczypińskiego o pomnikach poległych.
W Nędzy i Szymocicach w ramach akcji Serduszko puka w rytmie InPost zainstalowano stacje pomocy dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Gmina Nędza jako pierwsza w Polsce uczestniczy w inicjatywie grupy InPost, instalując stacje Helpbox trzysta sześćdziesiąt pięć, w których całodobowo dostępne są defibrylatory A E D. InPost we współpracy z Centrum Ratownictwa planuje zainstalować nawet sto takich stacji na terenie całej Polski, nie tylko w dużych miastach, ale także w małych miejscowościach oraz na wsiach.
Zostały zainstalowane dwa urządzenia w sołectwie Szymocice na paczkomacie, jak również w sołectwie Nędza, również tutaj obecnym paczkomacie. Inicjatywa InPostu, ona ma za zadanie zwiększenie dostępności właśnie do tych urządzeń, żeby można było w razie potrzeby pomóc naszym mieszkańcom, nie tylko mieszkańcom naszym.
Defibrylatory A E D będą montowane przy paczkomatach, wszędzie tam, gdzie mogą być naprawdę potrzebne. W gminie Nędza takie miejsca są już dostępne.
Mamy na terenie gmin Nędza w jednostkach O S P, na zewnątrz to mamy w jednostce O S P Zawada Książęca oraz O S P Górki Śląskie. W pozostałych jednostkach oczywiście w remizach również są, a także w naszym urzędzie na korytarzu, na parterze jest również zainstalowane urządzenie A E D.
Rocznie w Polsce dochodzi do około czterdziestu tysięcy przypadków nagłego zatrzymania krążenia poza szpitalem. Dzięki A E D w wielu przypadkach można uratować ludzkie życie właśnie dlatego, że są one pod ręką.
Nim dojedzie zespół ratunkowy, to jesteśmy w stanie pomóc, tym bardziej, że to są urządzenia takie intuicyjne, które mówią nam, w jaki sposób, co na bieżąco robić, żeby pomóc osobie, która tego potrzebuje.
Wydarzenie ma także wymiar lokalny. Rafał Brzoska, założyciel i prezes InPostu, pochodzi właśnie z gminy Nędza. A to, że właśnie tu zainstalowano pierwsze urządzenia, po raz kolejny potwierdza, że nie zapomina o rodzinnych stronach.
Chciałbym w tym miejscu podziękować bardzo gorąco panu Rafałowi, jak również panu Waldemarowi Brzoska za tą inicjatywę, nie tylko za tą.
W aplikacji InPost Mobile właśnie ruszyła zbiórka InCoinów. Każde wypełnione serce przez użytkownika przełoży się na kolejny zainstalowany defibrylator.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od szóstej do dwudziestej czwartej.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Życzę udanego wieczoru, a na kolejne wiadomości raciborskie zapraszam już w piątek. Do zobaczenia.